Wiecie, co Łukasz Wawrzyniak zrobi, jak sobie zarobi jeszcze te kilkaset tysięcy złotych albo milionów? Wypali za granicę. I tyle będziemy go widzieć.
Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a chciałem dla was kolejne informacje dotyczące kamerzysty, ponieważ moi drodzy dowiedzieliśmy się ciekawej rzeczy, a mianowicie tego, że wyleciał z Polski wraz ze swoją dziewczyną Kasią. Tak zostawcie łapkę w górę, wbijcie trzy tysiące, no i teraz zapraszam do oglądania, ale jeszcze przed tym chciałem pozdrowić nowych wspierających oraz donatorów, a oto oni. Lord jeden trzy cztery pięć, Dead Killer kropka P L, Oskar Andrykowski oraz Kacper. Bardzo wam wszystkim dziękuję i serdecznie was pozdrawiam. No a jeśli ktoś z was, moi drodzy, chciałby zrobić to samo, to możecie wysłać albo donate'a, albo wesprzeć kanał, wtedy każda osoba tutaj się pojawi i zostanie pozdrowiona na odcinku. Także myślę, że warto. Tutaj jeszcze macie osoby, które podesłały mi temat na dzisiejszy odcinek. No a teraz zapraszam do oglądania. No dobrze, moi drodzy, na wczorajszym odcinku przedstawiłem wam, że kamerzysta jest na lotnisku, no i prawdopodobnie gdzieś właśnie leci, aczkolwiek kilka dni wcześniej również było coś takiego, że mają gdzieś lecieć, na przykład to było do U S A właśnie wtedy, tylko moi drodzy, był to jeden wielki prank, e, przede wszystkim na dredziarzu, ale częściowo również i na widzach. No a teraz, moi drodzy, naprawdę poleciał, ale nie sam, ponieważ ze swoją dziewczyną Kasią, jak możemy zobaczyć na ich Instastory, moi drodzy, już dzisiaj właśnie wylądowali na Karaibach, no i moi drodzy, zobaczcie, jak tam ładnie wygląda wszystko. No ogólnie te klimaciki tropikalne, jestem ogólnie ciekawy, czy kamerzysta planuje nagrywać tam jakieś na przykład teledyski do swoich pio-, nowych piosenek, bo właśnie myślę, że jeden klip warto byłoby nagrać właśnie na takiej scenerii, takiej tropikalnej, wakacyjnej, na przykład, e, kamerzysta ma dwie piosenki, e, o nazwie Waka-, przepraszam, Holiday. W pierwszej oraz na drugiej płycie są dwie piosenki, tak samo się nazywają, e, faktycznie są to inne piosenki, ale są właśnie w tym, e, klimacie, jak sama nazwa wskazuje, wakacyjnym. No i moi drodzy, do tych piosenek nie ma akurat, e, żadnego teledysku, także byłoby spoko, gdyby właśnie kamerzysta na przykład nagrał, e, taki, powiedzmy, amatorski, ponieważ własną kamerą, e, jakikolwiek w ogóle teledysk, e, do tej piosenki Holiday, bo to naprawdę miało bardzo fajny, ciekawy klimacik. No i myślę, że skoro teraz się lato zbliża, aktualnie jest dopiero luty, ale faktycznie gdyby to opublikował gdzieś tak w okolicach czerwca, no to myślę, że naprawdę byłoby to fajne zagranie. To, co mogę wam potwierdzić, moi drodzy, no to na pewno kamerzysta tam planuje nagrać jakiegoś vloga na swój kanał, ponieważ zobaczcie, mamy tutaj kamerę na stoliku, także moi drodzy, to jest raczej nieuniknione, na pewno kamerzysta tam, e, nagra jakiegoś vloga. Ale teraz sobie przejdźmy do Instastory trenera. Na pewno go kojarzycie, skoro oglądacie, e, filmy kamerzysty. No i moi drodzy, zostało pytanie, czy kamuś poleciał na Karaiby. No i oczywiście odpowiedział tak, ale czy to koniec daily? Oto jest pytanie.
Moi drodzy, czy to jest koniec daily? Skoro poleciał na Karaiby, no to na pewno ma już kilka filmów na zapas, to jest raczej nieuniknione, także myślę, że filmów z Karaibów będziemy mogli się doczekać dopiero za jakiś tydzień, może półtora. Ale czy to koniec daily? Raczej myślę, moi drodzy, że nie. Dopiero kamerzysta myślę, że skończy daily właśnie jak pobije ten rekord, no i dopiero wtedy będzie akurat ta końcówka daily. No tym bardziej, że widać, że ma przy sobie kamerę, no i raczej będzie właśnie nagrywał sobie takiego vlogaska stamtąd, tak jak właśnie zwykle nagrywa filmy. Na pewno to będzie jakieś urozmaicenie, ponieważ całkowicie inny krajobraz na filmach, no to wiadomo, że będzie się to fajniej oglądało. Ale moi drodzy, właśnie ta odpowiedź, czy to jest koniec daily, też mi przypomniała pewną sprawę, a mianowicie to, co kiedyś Mandzio mówił, jak była ta jeszcze drama w grudniu. Moi drodzy, pokażę wam shota, jak znajdę, ponieważ to, co tam Mandzio powiedział, naprawdę jest ciekawe, że kamerzysta za jakiś czas prawdopodobnie ucieknie z Polski, no i wróci za kilka lat, jak już wszyscy o nim zapomną. Czyli po prostu coś takiego, jak było z tą karierą Łukasza Wawrzyniaka na Ask, że pamiętacie, zniknął z internetu na parę lat i później wrócił jako kamerzysta, no ale już raczej mało kto pamiętał właśnie, co zrobił, jakie złe rzeczy zrobił e, jako Łukasz Wawrzyniak. Ale wiadomo, później to wszystko się przypomniało ludziom, e, nowe osoby też się o tym dowiedziały, no i no i raczej to było nieuniknione. Ale moi drodzy, zobaczcie sobie akurat tego shota.
I wiecie, co się stanie z kamerzystą? Ja wam powiem, co się stanie z Łukaszem Wawrzyniakiem. Łukasz Wawrzyniak dostanie pozew od restauracji Fenicja. Łukasz Wawrzyniak dostanie pozew od Marka Kruszela za to, co mu zrobił, od Kruszwila. Łukasz Wawrzyniak dostanie pozew od G B S-a, którego też oszukał na kasę. Łukasz Wawrzyniak dostanie pozew od nieletnich dziewczyn, z którymi flirtował, albo od dziewczyn, które źle traktował. I wiecie, co Łukasz Wawrzyniak zrobi, jak sobie zarobi jeszcze te kilkaset tysięcy złotych albo milionów? Wy***oli za granicę. I tyle będziemy go widzieć. Wróci za dwa trzy lata cały na biało, nikt nie będzie o tym pamiętał.
I powiem wam, moi drodzy, tak, ja myślę, że ten wylot na Karaiby kamerzysty oraz jego dziewczyny nie jest tą ucieczką z kraju, ponieważ to myślę, że to są takie zwykłe wakacje, ponieważ możemy zobaczyć, że jest tam kamera. No i kamerzysta, wiadomo, będzie pewnie nagrywał jakiegoś vloga, ponieważ na pewno chce pobić swój rekord daily, no i na pewno to raczej zrobi. Ja myślę, że jeśli faktycznie miałby uciekać z tego kraju, no to dopiero za jakiś czas, ponieważ aktualnie e, musiałby skończyć to daily, ponieważ to jest takie jego postanowienie, które widać, że mu na tym zależy. E, no i moi drodzy, dopiero jak już skończy z tym YouTube'em, no to dopiero wtedy pewnie wyleci. I raczej wtedy nie będzie informował ludzi na Instastory, że o, patrzcie, wylatuje. Tylko po prostu myślę, że wyleci tak, że ludzie nawet nie będą wiedzieli kiedy. No dobrze, moi drodzy, także co? To tyle z tego filmu. Podsyłajcie mi nowe informacje na mojego Instagrama sapotukaterniz, oczywiście będę wszystko czytał. A jeśli wybiorę twój temat na odcinek, no to oczywiście cię pokażę właśnie na filmie. Także moi drodzy, co? Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał. Do następnego filmu. Cześć!